Witam Cię w pierwszym odcinku Mama Powrót do Harmonii ze Sobą. To jest temat bardzo ważny mojego, mojemu sercu. Sama przechodziłam tą drogę i chcę się z Tobą z nią podzielić. Kiedy się nawróciłam, najważniejsze, co dla mnie było, bo byłam świeżo upieczoną mamą, to było mądrze wychować naszych synów. I Pan Bóg spełnił pragnienia mojego serca. Postawił na mojej drodze ludzi, którzy dali mi mnóstwo wiedzy, warsztatu, prowadził mnie na różne rekolekcje, warsztaty, ale też pokazał mi to, że to nie jest najważniejsze, mieć warsztat i wiedzę. Najważniejsze to, żeby dobrze wychować swoje dzieci, żeby wychować je w miłości, ale też w mądrości, to jest po prostu mieć bliską relację z Panem Bogiem. To jest priorytet, że jeśli ja będę miała bliską relację z Panem Bogiem, to ja będę miała siebie, to ja będę napełniona Jego miłością, ale jeśli też będę miała siebie, czyli będę znała siebie, swoją wartość, swoją godność, to kim jestem w Jezusie Chrystusie, to y, jakie mam talenty, ale też jakie mam wady i nad czym powinnam pracować, y, nad moimi talentami, żeby je wydobywać i żeby stawały się coraz lepsze, nad moimi emocjami, żeby znała swoje emocje, bo emocje są po to, żeby też nimi zarządzać, są nasz, takim, takim właśnie instrukcją, co się ze mną dzieje. Jeśli jestem napełniona miłością, to wtedy mogę dawać miłość moim dzieciom. I to jest właśnie ten fundament, żeby być, znać siebie. I do tego właśnie chcę Cię zaprosić, żeby przez czas Wielkiego Postu poznać siebie, dać sobie tą przestrzeń, dać sobie ten czas posiedzenia z Panem Bogiem. I teraz pierwszy odcinek właśnie jest na to, i chcę Cię do tego zaprosić, aby właśnie posiedzieć z Panem Bogiem, przejrzeć się w Jego oczach, kim jesteś dla Niego, jaka jesteś piękna, jaka jesteś cenna. Dla mnie niesamowitą postacią jest Maryja, bo kiedy czytałam Magnificat, to było dla mnie niesamowite, że tak pokorna osoba może tak o sobie mówić, że jest błogosławiona, że będą ją błogosławić wszelkie narody. I to było dla mnie na samym początku takie, no jak to przecież taka skromna osoba, jak ona może się tak wywyższać? I długo mi to zajęło, żeby zrozumieć, że to nie była pycha Maryi, tylko właśnie wręcz przeciwnie, że Maryja była pokorna, to oznacza znała siebie. Pokora oznacza znać siebie.
I do tego właśnie chcę Cię teraz zaprosić i poprowadzić Cię przez ten czas Wielkiego Postu właśnie w kolejnych odcinkach do tego, żeby odkrywać siebie na nowo. Bo tak jak właśnie Nikodem rozmawiał z Panem Jezusem, Pan Jezus powiedział, potrzeba jest, abyśmy się narodzili na nowo. I to jest właśnie ten czas, kiedy odkryjemy siebie na nowo, to będziemy potrafili kochać innych i iść i nieść dobro w naszych rodzinach i nieść dobro światu. Zachęcam Cię dzisiaj do posiedzenia z Panem Jezusem, z Maryją, zaproszeniem Maryi do tego czasu, abyśmy poznawały siebie, przeglądały się w Jego oczach. I zapraszam Cię do kolejnego odcinka. Pozdrawiam.